A witam ponownie, dzisiaj Was pozdrawiam z salonu dealerskiego Volvo, gdzie sprawdzany dla naszych stałych klientów Volvo X C sześćdziesiąt. Samochód już jest po kompleksowej, kilkusetpunktowej drobiazgowej inspekcji podwozia, zawieszenia, a komory silnika, wnętrza samochodu, elektroniki pokładowej, oryginalności powłoki lakierniczej, oryginalności mocowań. E, samochód, jak wspomniałem, przeszedł kilkusetpunktową drobiazgową weryfikację. Cały samochód znajduje się w stanie fabrycznym. A nie ukrywam, że trzy miesiące wcześniej miałem również wizytę w salonie Volvo, gdzie niestety, ale źle się to skończyło. <laughs> Przynajmniej dla sprzedających. Doszukaliśmy się uszkodzeń w dwóch miejscach, też X C sześćdziesiąt. Na szczęście w przypadku tego samochodu mamy tutaj samochód cały w stanie fabrycznie nowym, także jest to dla naszego klienta bardzo dobra wiadomość. Cześć i do następnego razu.